Hello everybody, sorry. Uh, I think that the result uh, says best what happened tonight in the game. I think that we show our quality. I, I think that we showed that we are better team and that we deserve going in the final. Uh, I can tell congratulations for Koszalin for all like uh, uh, this fighting spirit in all three games. Of course, tonight I think was the worst for them. I think this pressure what make this game, because can be last one completely destroy them, but also we need to be uh, like uh, uh, honest and tell that we play very, very good defense in couple, let's say in seven, sixty, seventy, eighty percent of the game, and that was not uh, very easy to even uh, score one point. Mm, congratulations to my team for great success. We are like continue to uh, writing history in basket in Zielona Góra, and I'm proud on my team. Uh, these guys, they generally deserve that. We have lot of lot of different different situation and difficult situation, but on the end we show that we are team and that we are together and that nobody can stay in front in uh, in, in between us. Um, congratulations one more time to everybody, to, to club, to all organization, but this is uh, not last step, not our last step. Now from this moment we will be focused and concentrate on the final. Thank you.
Witam wszystkich. Dzisiejszy wynik jak najbardziej pokazuje no, grę, która była, która dzisiaj odbyła się na parkiecie. Zasłużenie wygraliśmy. Tak naprawdę te trzy spotkania pokazały naszą klasę i nasze możliwości. Oczywiście dziękuję Koszalinowi za, za ich grę podczas tych spotkań. Pokazali, że na dużo ich stać, jednak podczas tych trzech spotkań dziś na pewno najtrudniej byłoby im wygrać. Gratuluję swojej drużynie za grę, za to, że pokazała charakter i dalej będziemy tworzyć historię koszykówki w Polsce. Dziękuję klubowi oraz zarządowi za to, że możemy mieć taką drużynę i tak grać. To jeszcze nie koniec, nie nasze ostatnie zdanie. Gramy dalej, gramy w finale.
Dziękujemy serdecznie. Trener Michał, Michał Balin, a teraz Walter Hodge. Walter, please.
I think it was a great game today. Uh, we came with a lot of energy. We did a great job as a team, and uh, the key was the defense. And I think we did a better job today, rebounding the ball, and that was the key of the game.
To był dobry mecz z obu stron, szczególnie z naszej. Cieszę się, że pokazaliśmy, że jesteśmy drużyną, że gramy zespołową grę i tak naprawdę fantastycznie, że wygraliśmy. Idziemy dalej, gramy dalej.
Czy są pytania do gości?
Coach, are you going tomorrow to Włocławek to, to, to award uh, from, from area from Anglo Tour?
No.
Nie.
No, I don't, I don't, I don't want to go there because I don't want to Travel there without reason. I have on the T V, basically on the T V, watch a game better than anywhere. And I'm uh, right now in moment I'm not interested for this game. I want to rest a little bit and to enjoy. And from first working day we will concentrate and focus on them. For us is completely the same against who we play. We are only interested that we will we will do in the best way, and if we will do in the best way, that will be enough for us. Because sometimes uh, if you do your job in the best way and if you lose, you cannot blame yourself. But if you are not going with hundred percent, always you can, uh, like, uh, stay set and think that, uh, you can do better. So we need to focus and concentrate on ourselves, and I would like, uh, other team to think about us.
Nie, nie jadę do Włocławka, nie ma sensu podróżować. Tak naprawdę mecz będzie w telewizji, więc e, obejrzę go sobie właśnie w telewizorze.
Uh, to be sure, I don't know if I will watch on T V.
E, nawet <laughs> musimy się skupić przede wszystkim na sobie, nie interesujemy się tymi drużynami. E, jeżeli dajemy z siebie sto procent tego, co potrafimy, to wygramy z każdym. E, tak naprawdę to tamte drużyny muszą bać się nas e, i tak naprawdę nie wiem, czy, czy obejrzę ten mecz w telewizji nawet.
E, Witam wszystkich. Trudno coś powiedzieć po takim, takim e, meczu, ale e, nie, nie mogę powiedzieć, e, nie zagraliśmy tak, jak ostatnio graliśmy. E, za, za dużo było błędów w indywidualnych akcjach, po prostu nie graliśmy tą grę, która nas prowadziła do, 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 tego, do tego, że gramy półfinał. A wiem, że jest dużo powodów tego, do tego, bo ja walczymy cały czas z kontuzjami, zmęczenie jest też od, wiadomo, bo kilka zawodników grają ostatnich kilka meczów, ponad trzydzieści pięć minut każdy, a zespół Stelmetu jest mocny i po prostu wykorzystał swoją szansę. Naciskał na nas cały czas bardzo mocno i, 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 i zagrał jeden z lepszych meczów. I także nie ma co, musimy, musimy głowę do, do góry, bo czeka nas, czeka nas bitwa o, o medal. Spróbujemy jak najszybciej wrócić do tej, do tej gry, która, którą zrobiliśmy, to co, co zrobiliśmy. Mam nadzieję, że trochę odpoczniemy i, i, i będziemy trenować z dwanaście zawodników, bo ostatnich nie wiem ile nie mieliśmy pełny zespół. Jeżeli zespół nie trenuje w pełnym składzie, to oczywiście ma wpływ na, na grę. Także Idziemy dalej.
Dziękujemy serdecznie. I teraz ocena tego meczu, może całej serii. Sek Henry. Sek.
About the game.
Um, um, it was a physical game. Um, they're a very big team, long. Um, they just they kinda disrupted us off the um, just um, screens and stuff. And uh, they just was really long. They were able to, to, to hedge and, and get back, and um, they just outworked us today. Uh, I think they were just a, a step, a step um, quicker than us today. Uh, we, we fought hard, but um, it just, it wasn't good enough. And uh, we just have, we have to move on and, uh, and try and win these next games and try to get a medal.
To był bardzo fizyczny mecz, tak naprawdę Stelmet grał bardzo dobrze, można powiedzieć trochę szaloną koszykówkę i to nas zaskoczyło. My graliśmy i staraliśmy grać się na tyle, na ile potrafiliśmy, jednak no to nie wystarczyło na tę drużynę. Mam nadzieję, że w przyszłych meczach będzie dużo, dużo lepiej.
Czy są pytania?
Panie trenerze, przed rywalizacją w play-off mówił pan, że życzył pan, by sobie pan Stelmetu, a tak naprawdę po tej konfrontacji widać, że Stelmet no, był poza zasięgiem A Z S-u.
I teraz mówię to samo. W, te, w tym momencie, jak mówiłem, to, to teda gra Stelmetu wyglądała na to, że nam na, najbardziej pasuje. Też po, od tego momentu wiele czasu przeszło, też mało miało, jak mówiłem, wpływ na naszych siłach. Po prostu to nie jest ten moment, który jest teraz. W tym momencie to naprawdę chciałem i, i z jeszcze jednego powodu, bo zawsze chciałem grać z lepszym, z mocnym przeciwnikiem. Jeżeli nam, ta, udało nam się awansować do, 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 do play-offu, to dlatego chciałem grać przeciwko Stelmetu, bo jest mocny przeciwnik, bardziej motywujący dla zawodników.
Jedna rzecz, no to faworytem do tytułu mistrzowskiego jest Stelmet w tej sytuacji i druga, drugie pytanie, no z kim lepiej walczyć o trzecie miejsce, kto tam z tamtej pary awansuje?
No trudno powiedzieć, bo ta, ta druga para jest bardzo, bardzo porównana. Bardzo trudno powiedzieć, kto, kto wejdzie do, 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 do finału. Czekamy. Obie drużyny są bardzo, bardzo e, mocne, silne. Czekamy na, na kogo, na kogo trafimy. Nie mamy, nie mamy.
Żadne, żadne, jak powiedzieć, <laughs> kogo, kogo chcemy właśnie.
I dwa pytania, znaczy pytania o zawodników, konkretnie o Darrella Harrisa, bo tak naprawdę w tych dwóch meczach ostatnich był cieniem samego siebie, a druga sprawa, Łukasz Wiśniewski dzisiaj bardzo krótko na boisku, z czego to wynika?
Powiem od razu, Wiśniewski dzisiaj nie miał w ogóle grać, bo pierwszych, ostatnie, jak mówiłem, kilka meczów grał tam trzydzieści sześć minut, czterdzieści minut, bardzo zmęczony, ma e, ból kolana i nie powinien grać dzisiaj, ale po prostu e, e, dogadaliśmy z problemem na początku, potem już odpuściliśmy. Lepiej, żeby odpocząć i, i, i przygotować się na, na, na mecz o, o medal. Harris e, to jest zawsze nie, nie chodzi tylko od, od, o Darrella, bo po kontuzji, e, e, którą miał, bardzo ciężko trzymać, trzymać formę od razu, od razu tak, tak, tak na wysokim poziomie. Dla niego to jest normalne, bo, bo możemy się cieszyć, że kiedy e, potrzebowaliśmy, wtedy miał dobrą formę i, i wtedy zagrał. Teraz oczywiście musi mieć spadek e, formy, ale myślę, że Darrell jest bardzo ambitny, że, że e, walki o, o medal będzie na wysokim poziomie.
Czy są jeszcze pytania? Jeśli nie,